O państwo embargo, o je, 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 o ja, co tu się dzieje, swoje życie, swoje całe życie, całe swoje nocy, o ja, co? I tutaj całe miasto, tutaj całe chymża, co tutaj całe miasto, o je, co mam robić, co tu mam robić, nie wiem, tam sobie, jestem w lesie, a może jestem na cmentarzu, yeah, yeah, yeah. No i tak dalej, tak dalej, tak dalej. Co mam robić w całym tym burdelu? Ja nie wiem nic, bo w tym szaleństwie wszystko już się dowiedziałem, że już nie mam co robić albo nic. Oh yeah, co, co? Jestem tutaj spoko, yeah, yeah, tutaj sobie chymży, chymży, oh yeah. Siedzę sobie, oh yeah, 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 oh yeah, ta, o, o tam wideo wejdzie, tam już nie wejdzie, yeah. Tutaj sobie siedzę, no i co? Yeah, tutaj jestem, no, chymża, chymża. Od dresów aż po grób, aż po ten czarny grób i aż do szkoły i kolei. Niech będzie tutaj chuj, no i chuj, no i chuj, no i chuj, no i chuj.
Mariusz, jak tam to życie, no? Będę musiał z kotłownicy napierdalać tego węgla, kurwa, lecz mi chyba ręce opadają, ile tego kurwa węgla będę musiał najebać, no. Yy, do tego jeszcze yy, sporo tego będzie, ale nie wiem, no w sumie. Kurwa, z tym węglem to jest naprawdę taka kurwa przesada, że aż piersiówki mi się nie chce pić nawet. Bo mi tak łeb napierdala od tego i prasy, kurwa. Mariusz.
Kacper, faktycznie to jest przesada, coś to jest z tym węglem robił. To jest kurwa już zajebiście, że po tej kotłowni to mam chociaż to alkohole, a potem walenie sobie gruchy po nocach. Jeszcze do tego to łapanie whisky, po prostu wszystko oglądanie wywiadów z Kaczyńskim i inne takie Mirosławy pisowskie rzeczy. Chłopaki, teraz to musimy naprawdę iść do tej węglowni.
I właśnie dlatego to chcę iść do tej węglowni, żeby sobie te piwsko... Dobra, poczekajcie, mam plan jakiś. Plan jest taki, że idziemy po łopaty, idziemy to tam rozkopać, później idziemy trochę nakraść węgla, później idziemy jeszcze dalej, później sobie walimy gruchy po nocach, a później y, idziemy się na, nachlać piwskiem, pewnie będą miał z dwie stówki z tego, co nie. Pewnie z dwie stówki.
Dobrze, że chociaż mam tę łopatę, zaraz będzie mi łatwiej trochę pokopać za tych rowów w nocy i za, za tego węgla też jeszcze później y, zobaczymy, dobra? Y, zaraz to zobaczymy. Dobrze, że chociaż mam tę łopatę, zaraz będzie mi łatwiej trochę pokopać za tych rowów w nocy i za, za tego węgla też jeszcze później y, zobaczymy, dobra? Y, zaraz to... Teraz to naprawdę będę musiał chyba się trochę napierdalać z tym wszystkim. Będzie taka kurwa napierdalanie, że aż kurwa się chyba wszystko rozejdzie kurwa z tym napierdalaniem jebanym. Teraz to naprawdę będę musiał chyba się trochę napierdalać z tym wszystkim. Będzie taka kurwa napierdalanie, że aż kurwa się chyba wszystko rozejdzie kurwa.
Biceps, no i Lolek wesoło pobiegli do świętego Mikołaja. Jeszcze to nie ten odcinek jest, ale teraz wszyscy to zaraz zrozumiemy. Wszyscy mamy chuj w dupie i żygamy. Hej, hej, la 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 la, wiadomo kto jest gej. Później Łysy i Biceps, no i do tego Lolek poszli, poszli sobie zapalić papierosa Łysy Lolka. Potem dziecięca mafia się zesrała, bo znowu policja se zrobiła rajda. Hej, hej, la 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 la, wszyscy mamy to debile. Oh yeah, baby, baby, chuj w dupę. Później Gruby, chudas, teraz naprawdę będziemy musieli wykombinować ten plan z kradzieżą węgla. E, tylko musimy jeszcze kogoś tam wziąć, pewnie jakieś inne będą menele jakieś, których e, nam pomogą, a nam jest za dwie stówki.
A jak to jest, szef rolu? Ja jestem głodny przecież. Ja muszę jeść. Chociaż hamburgera sobie wziąć.
Gruby to faktycznie ciągle musi żreć i żreć, a szef Rol, oj mój Boże, co się kurwa tutaj wyprawia z tym węglem w tej mafii, to ja kurwa mać jestem chyba Krzysztof Idiota.
Nie pieprzyć, nie pieprzyć, kurwa, idziemy po to, co mamy, kurwa, i później wracamy z powrotem z węglem. Dobra, debile, dobra, to już jedziemy, kretyny jedne. Ty, chuju, obciągnij mi kutasa, aż po kręgów, aż po kręgów, chcę mieć kutasa swego, to ja chcę kutasa mieć aż po dole, aż po dole będę miał takiego wielkiego chuja, a ty mi go wyjrzysz, hej, hej, chuju, oh yeah, baby. Ty, chuju, obciągnij mi kutasa, aż po kręgów, aż po kręgów, chcę mieć kutasa swego, to ja chcę kutasa mieć aż po dole, aż po dole będę miał takiego wielkiego chuja, a ty mi go wyjrzysz, hej, hej, chuju, oh yeah, baby. Tutaj, babasku, będzie się bawić świetnie, babasie, hy, hy, hy. Tutaj, babasku, będzie się bawić. Dzieciaczko, będzie wspaniała zabawa. Będziemy się tak kurwa świetnie bawić, że kurwa dziś aż opadną ręce, he, he, będzie zajebiście. To była świetna zabawa, teraz zobaczymy sobie moją drugą świetną zabawę, babasku. Jak ja zaraz wyciągnę pałę, to wtedy zobaczysz, jak to będzie kurwa śmiesznie, hehe. To będzie takie kurwa śmieszne, że aż kurwa mi aż opadają ręce. Teraz patrz, jak ja wyciągam pałę, się z nią bawię, a wtedy się będziemy siuranie. <clears throat> Siuranie będziemy robili siuranie. Później siusiaczki będziemy sobie przystawiać do buzi i tak będzie fajnie, he, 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 he. Siusiaki. Teraz czas wstawić, wiesz co, siusiaka do buzi, łe, łe, siusiaka do buzi, siusiaka do buzi, łe, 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 łe. Pany świeć frajerem i pedofilem Janusz Pawlak, Janusz, Janusz Pawlak, to był pedofil. Pamiętaj dzieci, to Janusz Pawlak gwałcił dzieci, te małe dzieci z warkoczykami czy bez, to też ujdą. Pany świeć frajerem i pedofilem Janusz Pawlak, Janusz, Janusz Pawlak, to był pedofil. Pamiętaj dzieci, to Janusz Pawlak gwałcił dzieci, te małe dzieci z Dalej zapierdalać koledzy. Gruby, gruby chudas, dalej zapierdalać, zapierdalać.
Ja przecież jestem głodny, nie mogę przecież tak sobie po prostu nie jeść. Muszę dziś powiedzieć, że ostatni raz jadłem dwadzieścia minut temu dwie hot dogi, trzy pizze i do tego hamburgera.
Ty faktycznie jesteś jakimś grubym, spaślanym zwyrodnialcem, żeby też się opierdalać tego żarcia. Przeczytam tylko zapierdalać się do pracy w patafony, wykutafony jedne za trzysta złotych.
Jak, jak tam to pilnowanie? Psy idą czy nie idą, Lolek? Psy idą czy nie?
Dobra, już tam pilnuję, pilnuję, tylko zaczekajcie jeszcze chwilę. Wierzę, że Hubert, Hubert to wypali, sobie wszyscy palą, papieruchy palą, łysy pali lolka i tak dalej, kurwa dalej. Robota, koledzy, to było naprawdę przezajebiste, co wyście zrobili. To było naprawdę, kurwa, przepiękne. Żeby ojciec, wszystko dobre jest, to się dobrze kończy. Tak czyż nie? Dupa dupą będzie krzusiak i siusiaczki, są dupa cycki, dupa cycki, usta też sobie włóżta, oh yeah, włóżta sobie, co tam chce ta, siur, siur. Dupa dupą będzie krzusiak i siusiaczki, są... Wydaje, że chyba zostaliśmy oszukani, kurwa, to jest, żeby nas dziecięca mafia oszukała. Jak to możliwe, kurwa, że tam działa czterysta, a nie wszyscy poszli, to parę stów, kurwa, to już jest przesada.